Okej.
Dobra, w każdym razie, widzowie, y, krótkie clue, w każdym razie generalnie Viscery już posprzątaliśmy, ale jest coś takiego, jak wyobraźcie sobie, że Viscera oprócz tego, że ma, oficjalna jest Viscera i tam są te Viscery, w sensie to też jest, to jest osobne dwie gry, czyli Viscera Shadow Warrior i Viscera Świąteczna i one na początku były osobnymi i potem je wrzucono do zwykłej Viscery. I cały clue polega na tym, że mm, jeśli teraz zrobimy tą Viscerę zewnętrzną, którą już teoretycznie robiliśmy, to będziemy mieli sto procent osiągnięć w tej zewnętrznej, no i to ładnie będzie wyglądać po prostu, co nie? Dlatego właśnie dzisiaj posprzątamy sobie tu małą Viscerę. Pamiętaj, żeby zapisywać, Frickson oczywiście.
O, tak.
Ja mam za rozdzielczość, Jezus Maria.
No, czyli generalnie mam limit klatek, muszę to zmienić.
Sometimes na czas.
Jak to się zmieniało?
Ale jakie ładne bambusowe mopy mamy.
Co to zwiększmy?
To akurat plus.
Motion, to nie potrzebuję, bo to mnie zawsze irytowało.
Bloom i Motion Blur, nie?
No, Bloom, ta, to mnie zawsze irytuje, nie wiem czemu, ale ten, e, jak się, gdzie tu się zmienia e, F P S, żeby były, nie było ograniczenia?
To nie, mnie też, mnie też.
A kto hostuje?
V-Sync?
V-Sync jest to, je...
Pewnie chyba w systemie powinno być gdzieś.
Bo mam sześćdziesiąt F P S-ów i nie mogę wyżej dać.
Patrzę.
I zobaczę, czy da się to w ogóle zmienić to, chyba że się nie da. No trudno, będziemy na sześćdziesięciu F P S-ach lecieć, najwyżej widzowie. Ale ciekawe w sumie.
Ludzkie oko i tak widzi trzydzieści, także...
Proszę cię, widzi więcej.
<laughs>
Dobra, no to co? Sprzątamy, moi drodzy widzowie!
Nie, nie. Pieniążki przecież.
Mm.
V-Sync ogranicza, ale nawet jak go nie miałem włączonego, to nie ten, to już to
Ty Frickson hostujesz,
E,
stwierdziłem, że już se włączę.
tak?
tak, tak. Czekaj, ile tu jest pieniędzy?
Tak, właśnie, pieniędzy, yy, właśnie, zanim
Pieniędzy. Raz, jeden.
dwanaście sztuk.
zaczniemy sprzątać, ważne jest, żeby nazbierać pieniędzy. Yy, sprawdź w internecie, gdzieś było napisane.
dwanaście było Bladiego.
Nie, było więcej chyba, dwadzieścia coś było.
Aż tyle?
No, dużo było tych.
Nie, nie chyba, aż tyle nie.
dwadzieścia, nie, było dwadzieścia. No.
Ale zaraz, zaraz powiem wam.
dwadzieścia dwa, dwadzieścia trzy kawałki jakoś tak.
Jedną, jedną jak wziąłem, ale Zilla...
A gdzie jest, y, no.
Zilla Pagoda, okej. I zaraz ci powiem.
Dzień dobry.
Jest tutaj raz, raz, dwa, trzy, cztery,
Dzień dobry.
I uważajcie, bo czasami hajs wypada z ciała ogólnie, to też tak tylko uwaga.
pięć, sześć, dwa, trzy, na cztery, na pięć, na sześć, na siedem,
Wylatuj hajs, halo, oddawaj hajs, oddawaj hajs.
Ej, ej, Frickson, Frickson.
Oddawaj.
A, a bierzemy, a bierzemy, a bierzemy
dwa, dwadzieścia, dwadzieścia dwa chyba.
Oddawaj hajs, oddawaj hajs.
ludzką głowę do tego, do tego, do Office'a?
dwadzieścia dwa? Dobra, to...
Co, co bierzemy?
Ludzką głowę do Office'a?
To...
Ale tu nie ma office'a.
No a po co?
No jest Office, ty
A po co?
Nie
Tu nie ma
gadasz.
no, jest office.
office'a. Nie, na tej mapie? Czy...
Ogólnie jest Office.
Ej, właśnie, bo ja nie mam tego osiągnięcia z głowami.
To jest osobno.
Które osiągnięcia nie masz?
Z głowami i Boba nie ma.
A, to musisz ten, to tutaj... To zrobimy go teraz, no, zaufaj mi. Ej, dobra, pytanie, gdzie jest niebieska skrzynka?
Y,
Na początku.
W pierwszym pomieszczeniu koło pieca.
E, w pierwszej lokacji.
W pierwszej lokacji, no.
O, znalazłem gotówkę. Gdzie jest?
Jak to wygląda?
W pierwszym pomieszczeniu koło pieca.
W pierwszej lokacji. Tym, po tym małym pomieszczeniu to pierwsze
Aha.
A, bo gdzieś hajs chcę dawać.
większe.
Dajcie otwartą, ja tu będziemy hajs wrzucać, o. Potem będzie trzeba przeliczyć, czy będzie dwadzieścia dwa. Pamiętajcie, nikt nie wyrzuca hajsu, co nie?
Nice.
Hajs jest do zebrania, zrozumiano?
A jest ładnie.
Każdy zrozumiał?
Hajs przełóżcie z walizki.
A serce wyjebać?
Tak.
No, serce może wyrzucić, co nie?
Okej, a Mardlaxa nie ma z nami, nie?
O, i
Madlaxa z nami nie ma, dobra, to jest szansa, że nic się nie wydarzy takiego.
Uff.
<laughs>
No.
Całe szczęście.
Ale nie mam.
Tam jak Madlax był o
Nie Madlax.
Frickson!
bogowie.
Frickson, gdzie jesteś, Frickson? A czekajcie, ja sobie muszę włączyć, żeby widzieć niki, bo nie widzę niki.
Ale czuć, że gra działa gorzej niż nowa Viscera, co nie? Bo widać, że da dawno, go, dawno była zrobiona.
No te bambusowe mapy są najlepsze.
Ale no faktycznie mam takie gorsze spadki jakby.
Frickson, chodź. Mam coś dla ciebie.
Dzia gorzej, gorzej działa niż...
Pakujemy to.
Co nie?
Figurka.
Pakujemy to. Bierzemy to.
Figurka koteła dla ciebie.
Tak. O, ja ją biorę. Ja jestem fanem.
Oddawaj hajs! Będę wyczepiwać wszystkich.
I tak lepsza mapa niż ta String Graffiti.
Patrz, Frickson.
Ej, widzieliście? Jak weźmiecie sobie katanę do
Będę robić tak.
A Frickson, ile ty masz F
ręki, to normalne dźwięki używane.
Oddawaj hajs, oddawaj hajs.
P S-ów?
Ja?
Aaaa!
No.
Oj, obraziłam.
No ja mam, powiem ci, że ja mam tak średnio czterdzieści, trzydzieści, coś takiego.
Ja mam sześćdziesiąt
Ja mam
A, to pewnie
dwa.
sześćdziesiąt.
host nadaje ilość F P S-ów, na pewno o to chodzi.
Tak, to tak musi być. <laughs> To jest na
No.
Mam.
pewno to.
Nieźle.
Wcale nie mam sześćdziesięciu.
No ja mam sześćdziesiąt cały czas, no.
Bladii,
Ja mam sześćdziesiąt
Ja też.
musisz wyjąć jedną z swoich dwudziestu kart.
dwa.
<laughs>
No, ja nie będę miał wyboru, ja będę musiał wyciągnąć jedną z moich dwudziestu k, ale bo jest grubo.
No to host nie ma, nie ma wpływu. Host ma wpływ jakby, jak minimalizuje, to mam może się zasięg najwyżej, no ale no.
Guess he was an organ donor.
Nie róbcie jaj, że host ma, ma jakiś wpływ na F P S, no.
Nie.
Przecież każdy wie, że ma wpływ.
Ręce do góry!
Zawsze ma.
A no ma, no.
Aksodus, ręce do góry.
No.
Ręce do góry, będę strzelać.
Uwaga. Nie, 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 nie.
I'm guessing you were on the losing end of this battle.
Co ja zrobiłem? Nic nie zrobiłem.
Nic, po prostu się pojawiłeś. <laughs>
Hmm.
Nie no, ale fi...
Byłeś pierwszą osobą, którą
Dobra.
Idę stąd.
spotkałam. O, ziemniak, ręce do góry.
Co to za gra?
A ja stąd idę.
Ej, ale mnie to wkurza te radio.
Headshot!
Wy, przepraszam, ale ja to muszę zrobić.
Mopa. Co?
Nic, radio mi grał nad duchem.
My brand new gloves.
Jakieś dziwne melodyjki.
A ja nie wiem, ja nie słyszę. Wyłączyłam, bo mnie denerwowało.
Dobra, ale powiem wam szczerze mówiąc, że to powinno pójść bardzo szybko, jak mi się wydaje.
Ręce do góry!
A, muszę usunąć, masz rację, muszę usunąć... Tak, tak, masz rację, Korhol, muszę usunąć to z tego, ze Stream Elements, ale... No, żeby usunąć, musiałbym tam wejść, co nie? Nie, nie, ma, nie otwierajcie z dwóch stron, proszę was, tego pieca.
Ja będę ten, ja będę stać i was popędzać. Jak nie, to będę do was strzelać.
Zo- zostaw te, zostaw te radio.
Tak, tak, muszę usunąć, muszę usunąć, to prawda.
Szybciej! Szybciej! Mam broń i nie zawaham się jej użyć.
Kurde, jak tu zaraz będzie błysk. My to pamiętam, że z Fibi robiliśmy to przez kilka godzin, ale to dlatego, że były mało osób było.
Mhm.
No.
Dokładnie.
No cóż.
Oh, I
Teraz jest więcej.
Pamiętam, jak mówiłam, że muszę iść i zrobimy
remember you.
No.
Laughing now.
szybką mapę, malutką.
Hmm?
Ile ją robiliście?
No.
No dwie i pół osoby robiliśmy w godzinę chyba z hakiem.
Ile?
No może z godzinkę.
Jakie dwie i pół osoby? Dwie i ćwierć osoby.
No w sumie.
A skąd ty to możesz wiedzieć?
Byłeś?
Program miał.
Nie byłeś. No właśnie.
No i widzisz, nie była, cwaniakuje.
Jak to? Oglądałem to na streamie.
Ty ziemniak, ty ziemniak podpadłeś. Ty mi już nie
A, tam
No
podpadaj lepiej.
gadasz.
właśnie, ty ziemniak, no,
No
To było
no.
za dużo już nie podpadaj.
przejęzy... Przejęzy...
Ej, w ogóle myślicie, że wyjdzie jeszcze jakieś D L C do tej gry w sumie?
Nie.
Czy to już maxa, maxa?
Już prędzej chyba nowa część.
A, w sumie racja, ej, ale jak będzie Viscera Cleanup Detail dwa, to wiecie, musimy...
Ale ma być?
No nie, nie wiem, ale jakby
Czy tak powiedział po
Może
była,
prostu?
będzie.
Ale serio będzie Exodus?
Nie, nie, po prostu tak szczeliłem, nie?
A, no to, to dzięki za info.
to może nie być w sumie.
Got greenlit for
<laughs>
Już mu zrobiłeś
this?
No
nadzieję.
A czemu ktoś rzuca lampami?
nie, no.
Kto to był?
Ja rzucam
No a
A,
pociskami.
kto?
dobra, nieważne, a, yy, że tak powiem, dusza, dusza Mar Mardlaxa gdzieś jest z nami.
Jak nie ma Mardlaxa, to?
Za...
Tak.
No, mówię o tobie, te, o, mówię o tobie, tak.
Tak.
Ej, w tej grze się nie da...
Dusza Mordloxa.
E, Mardrax dwa zero.
Nie, w tej grze nie da się rzucać jak coś. No to...
No, nie da się
Someone got medieval on his ass.
To nie da się. Się.
rzucać.
Nie ma E?
Ile już, ile już hajsu nazbieraliście?
Woda. Po dwanaście powinno być. Teraz policzę.
Że tak powiem, podliczy się na końcu.
No nie, lepiej podliczyć wcześniej, żeby dowiedzieć się, że na pewno wszystko jest.
Yy, a co tutaj?
Wydaje mi się, że Friksoneku by tak nie strollował.
No.
To nie
A to jeszcze do
Ale jak?
Friksoneku?
tego.
Nie wiem, o czym mówisz.
Ja myślę, że wiesz.
No, daj spokój, ja bym tak nigdy nie zrobił.
Dobra, potrzebujecie tam wiader przypadkiem?
czternaście chyba jest.
What the hell was going on here?
Ale nie jestem pewien.
Ej, to są dwa wiadra w ogóle, co jest grane?
Już się bałem, że czerwone wiadro.
I dwa piece nawet chyba.
Bladii, popatrz na tą figurkę.
Co? Ładna. I nawet powiem tak, słodka.
Jaka? To chcę zobaczyć.
Dają mnie spalę, zostawię ją tu.
Kotek.
Gdzie ona jest? Ja chcę zobaczyć.
Oho, pieniążki wypadły z ciała.
Oh, look what they've done.
A, no to git.
Friction, pokaż. Gdzie?
Tak, czasami wypadają właśnie, hajsik z ciała czasami wypada.
Friction.
Jesteś na schodach.
Gdzie?
Bo ty jesteś w tym pierwszym pomieszczeniu?
Jest dużo schodów, wiesz?
The smell of progress.
Hmm.
O, dzień dobry. Wow, jaka fajna.
Ja też zabieramy do skrzynki.
Dobra.
Kradniemy im to wszystko.
Będą dwa koteły już teraz.
Jadejtowy kot.
Ale nie mogą być samotne, wiesz, muszą się móc bawić ze sobą.
No to mamy dwa. Wystarczy.
Mamy dwa koteły. Jej. Pieniądze! Chodźcie, bo tu jest jeszcze jeden, nie wezmę dwóch.
Gdzie?
Tu, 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 tu.
Nie wiem.
No właśnie, zbierajcie hajs.
Keep me awake
Mucha...
Ziemniak.
at night.
A jest
Albo,
Słucham.
najważniejszy.
albo Bladii, chodź.
Gdzie?
Bladii.
Tam.
Bo czekaj, no to ten, to pójdź, to
Gdzie
O,
zanieś po prostu
jesteś?
ziemniak, chodź.
jeden, a potem drugi.
No nie, bo ja się zgubię, gdzie to było.
Gdzie?
Tu, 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 tu.
What a waste.
Gdzie są pieniądze?
Tu.
O kurde, ile pieniędzy.
Tu.
To ja zabieram ten.
Aha, ukradł mi.
Ooh,
To
Wziął mi większy
To jest
teraz moje
plik.
złodziej.
pieniądze.
Wziął mi większy plik, cham jeden.
style.
Nie
No,
Mi się
Dobra, na górze.
wzię...
bardziej przyda.
Nie dość,
Chcę mieć...
Na górze był jakby...
że mówi mi banable rzeczy, to teraz jeszcze zabiera pieniądze.
Widocznie chcę mieć pieniądze.
Nie no, to było przejęzyczenie to, co było wczoraj.
A to w, a to w końcu Bladii nie widzi.
Mówi mi banable rzeczy, mówi mi banable rzeczy, a teraz jeszcze mi
No to ci powiedział.
Nie no.
pieniądze kradnie.
Już
A kto
No ta gra tak
Taki
mówił?
wygląda.
ziemniak.
przeprosiłem za to.
Kto mówił?
Bladii, widziałeś ten most w końcu, czy nie?
Najpierw, najpierw Bladiego od śmierci wyzywa.
A nie, nie widziałem, bo zaraz potem zobaczę, dobra? Ale banablich rzeczy proszę nie mówić, bo się pogniewamy. No.
Ale to było
A.
No ziemniak,
niechcący.
A,
uspokój się, bo już wariujesz, no.
Najpierw, najpierw Bladiego od śmieci wyzywasz, potem do mnie banable rzeczy mówisz, ja
No, no.
Taki, taki
wiesz co.
a już pamiętam.
szalony. Ej, to są dwie gotówki jak coś. O kurde, pobrudziłem. Widzisz, tu są dwa, dwa monety. Dwie te, dwa hajsiki, trzeba je zabrać.
Wezmę jedno.
Ty, ta mapa wam zajęła godzinę, no nie rozśmieszajcie mnie.
Tak.
<laughs>
No.
No ale wiesz, Phoebe w sumie nic nie robiła, no.
Nie no, że...
No.
<laughs>
Ja musiałam iść.
<laughs>
Ale prawda jest taka, że tak, ta mapa jest na ile nam zajmie? trzydzieści minut max chyba.
No z taką ilością osób to na pewno.
My już mamy wprawę w czyszczeniu i Power Wash tylko czeka, żeby go wymaksować, to nie, Friksoneku?
No, ale... Ale, ale trochę, ale trochę, trochę racja, że jest, mamy wprawę w czyszczeniu.
Tak, tak. Już nie mogę doczekać.
Ej, wydaje mi się, czy tutaj mob wygląda inaczej.
No bambusowy jest, mówiłem.
Tak, też mi się tak wydaje.
A tu mob, ale akurat na zwykłej,
Taki cienki się wydaje.
To z bambusa jest.
ale na zwykłej Viscerze też tam, ten mob wygląda tak samo.
Budżetówka, pamiętaj.
Tutaj jest po prostu inny jakby ten, nie?
Taki cienki, taki mało gęsty się wydaje.
Adi, tutaj nie ma osiągnięć za łuski,
Wiesz,
No wiem, wiem, ale
tutaj nie musisz.
ciężki budżet, nie?
już zrobiłem i tak w zwykłej tej.
Musieli obciąć.
No właśnie, bo to nie jest ta, nie, no.
Ucięli budżet, no i co masz poradzić?
Nie no, mega, mega.
Nic nie poradzisz.
Jeszcze Golfika chcę skończyć jak najszybciej, bo po prostu jak najszybciej.
Try hard.
Jaki tryhard, uspokój się.
A nie?
Try hard.
No bo
No właśnie
Co chcesz?
jak...
ty, a ty bardziej słyszałeś, że Szymek jest
Czemu tak mnie nazywasz, no?
Ale,
Bo jesteś tryhardem.
takim tryhardem, Szymek jest takim
ale wreszcie będzie ciężko ci
Normalnie
tryhardem,
skończyć, bo sto dni i tak musisz przetrwać.
tony.
Ale Golfika.
ale Szymek jest takim tryhardem, że w The Forestie zrobił już wszystkie cave'y i pasażerów bez was.
No i tak będziemy to jeszcze raz robić, bo mamy mnóstwo
No właśnie.
No właśnie, ja się przejdę, ja się przejdę po jakieś tam rzeczy z nimi, no i tyle.
czasu.
Try hard.
No wiesz, Bladii, jak widzę osiągnięcia, które mogę zrobić, to ja muszę, kurwa.
No.
No widzę, widzę.
To
Try hard. To się nazywa właśnie try hard.
Dobra, chilling. No tutaj akurat ja tak, ja tak, tam i tak mamy tyle czasu w tym foreście, że...
No. Taki tryhard, że nawet nie zapytał, czy ktoś jeszcze chce iść z nimi.
No.
A Friksoneku, a ty ile masz już godzin? Milion?
Ale czym, co?
Milcz Exodus.
Ile ma...
<laughs>
No.
Friksoneku, ile masz godzin w tym foreście?
A nie?
sto sześćdziesiąt chyba.
Nie, nie godzin, pfu, chciałem powiedzieć dni.
No przecież ja mam mniej niż wy, bo ja się wyjebałem.
No.
I nikt mnie nie chciał podnieść niestety.
Nie wiem, ja to mam z dwadzieścia, nie wiem, jedną czwartą mam.
A jak się wyrąbałeś po drugiej stronie ten, z bazą po drugiej stronie wyspy, no to się dziwi, że nikt nie chciał cię.
To nie była druga strona wyspy.
Dosłownie. <laughs> No dobra, trzy czwarte.
My wszyscy jesteśmy w jednej bazie, a ten się w jakichś górach na drugim końcu wyrąbał i podnieście mnie.
Nie
Nie
Ale spoko, ja już,
było
wiem, przynajmniej wszystkie grzyby znalazłem.
ja już zrobiłem plan łączenia tych, tych, tych.
Bladeuszu.
Co, Bladeu, co Bladeuszu?
Wszystkie grzyby są znalezione w razie czego.
Tak? Wiesz, gdzie są?
O, o,
Tak.
Mamy już w plecaku pozbierane mamy nawet.
o, ja chcę, ja też chcę.
To będzie trzeba, będzie trzeba nazbierać.
Tak. Mam w ekwipunku, jeszcze tam kilku osobom dałem.
Tak, już są gotowe wszystkie.
Są gotowe na zjedzenie.
O, chyba szybko dzisiaj wchodzimy na The Foresta zjeść grzyby.
No i dokończyć budowę, bo już dorzuciłem sześć tysięcy kamieni do muru.
Wszyscy głodni rozumiem. <chuckles>
No, jak zobaczycie ten most, tego legendarny most ziemniaka, to po prostu zwątpicie.
Widziałam.
A,
Tak, ziemniaczany most.
Ale ten most jest zarąbisty.
Nie wiem, czy Bladii widział, ale ja widziałam.
a gdzie on, na czym on zbudował ten most, czy tak spytam?
Na rzece.
No, jakby żeby, żeby drzewo transportować.
<laughs>
<laughs>
I co, lepszy most niż moja wieża e, schodowa?
No najlepszy, najlepsza budowla na tym.
No, dużo lepszy, jak zobaczysz to. Nie, jest na pogadankach, jak tam sobie przeskrolujesz.
Jak zobaczysz to... No ja tam zakropkowałem ci, Bladii, to sobie kliknij.
Ale ten most jest wielofunkcyjny, nie wiem, o co wam chodzi.
No, już, pa, już patrzę na pogadanki.
Zakropkowałem ci to tam kliknij po prostu.
No, tu coś jeszcze jest.
O kurwa, zajebisty jest.
No jest
No.
<laughs>
A co wam się nie podoba w tym moście?
zarąbisty, nie wiem, o co wam chodzi.
Kozak wygląda.
I to jeszcze działa tak, że jak kanibal próbuje po nim przejść, to się zaczyna topić.
<laughs>
Kurwa, no i patrzcie, zminimalizowałem i mnie wywaliło. I po co mi to było? Po co mi to było? Dobra, jestem again.
Co to masz za skrzynkę?
Nie mam pojęcia, leży taka sobie ładna skrzyneczka.
A to jest, to jest jakiś śmieć czy co?
Tu nic nie ma.
Nie wiem.
W tych obokach też nic.
No to jest śmieć, ty. A.
Spytaj Bladiego, czy to na pewno śmieci.
Jakie lagi mam, ja pierdykam.
Nie, no nie musisz mi tego wypowiadać cały czas.
Nie, to zostawię komuś. Komuś innemu zostawiam.
Wczoraj mi podpadłeś, więc
Mhm.
Ej, powiem wam, że mam straszne lagi tym na tej waszej mapce.
Jezu, Filip, nie powiedział takiego złego.
A ja zyskałem dwadzieścia F P S ów. <laughs> Że nie wiem, co się dzieje.
Mhm.
Jezu, Filip przecież ziemniak nic złego nie powiedział prawie. Ty go hejtujesz teraz.
prawie.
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 Przeprosiłem już za to dużo razy.
Ja nie słyszałem.
Jezu, raz komuś żyć, raz komuś życzyć śmierci, od razu źle. Ja nie mogę.
No nieźle ziemniak. Ziemniak, po prostu ziemniakowi odwaliło.
To są banable.
Ziemniak stał się toksyczny, taka prawda.
To wszystko przez Frinkson Kaku. On mnie wczoraj tak...
O, nieprawda akurat.
Raz już.
Że co? <chuckles> Ja nie wiem, o co chodzi.
Nawet to nie była nie moja wina.
Tam nic nie było takiego.
No dokładnie, było tylko
Wielkie serce, no co?
Przez, a przez kogo wczoraj przez pół godziny śmiałem się i łzy mi leciały?
y, przez starą Ebiego.
No co? No.
<laughs>
Tak. I wielkie serce.
Tak.
Dokładnie. Nocne drifty.
W B M C.
No, stara, stara i biego zawsze śmieszna, taka prawda. Nie ma co, nie ma co nawet polemizować z tym.
Nie, nie, nie słyszałeś naszej prywatnej piosenki.
Ciekawe, czy ekipa Ibiego używała tego tekstu na dzisiejszym kartiku, no. Jestem ciekawy.
Na pewno, przecież to jest legendarny tekst.
Na pewno jest.
A.
Ej, to, to jest hajs leży, co wy robicie?
No, no, zostawiamy go dla tych, którzy tu mieszkają.
Rzucam.
Nie jesteśmy złodziejami jak ty.
Już myślałam, że ci pociśnie i że zostawia dla biednych, dlatego ty to znalazłeś, nie?
Ja, <laughs> ja nie jestem niemiły.
No nie wiem.
Nie, wcale.
No absolutnie.
Ciężko powiedzieć.
Pokazałeś swoją prawdziwą twarz wczoraj, no.
No.
Jedna Phoebe wróciła z pracy i ty jej tak nie.
A coś jeszcze powiedział? Ja usłyszałem?
No.
Nie, chyba tylko tyle, ale wystarczyło.
Nie.
Wystarczyło.
Kurde, ale powiem wam, że już dawno nie miałem takich lagów w jakiejkolwiek grze. No.
Mi to najbardziej tak podoba szczerze
Spoko, Bladii.
Kim ty temu razem grasz w Viscerę?
poświęcę.
No ze subskrybentami moimi kochanymi, no. Znacie mnie, jak jestem kochany, ze subskrybentami zawsze gram.
Jacy subskrybenci to jest ekipa.
Ekipa, tak.
Ekipa
Ekipa, o,
Ekipa Bladeusza, słyszeliście o tej słynnej ekipie?
subskrybentów.
Nie no.
która mieści się w herbaciarni.
Nie, ekipa to już jest tak, to już jest takie przerobione, ten, to jest drużyna
Tak.
No.
osiągnięć, to jest drużyna osiągnięć po
No.
Brygada, to jest brygada.
prostu. Nie gada.
No. Tylko trzeba w końcu
Skład, Phoebe skład, no.
Phoebe Squad.
zrobić drużynowe osiągnięcia.
Czekaj, ja to...
Wszystko, wszystko mieści się w piwnicy u mnie w herbaciarni. <chuckles>
Tak.
Dokładnie.
Przy herbatce.
Z prądem.
No i dobra, tu powiem wam.
Zwłaszcza w piątek.
Czysto już jest w sumie.
Mhm.
W miarę czysto jest już ogólnie, no. Dobra, trzeba ten, y, jakiś hajs.
Dobra, ile jest hajsu?
To też, nie?
No, weź coś przelicz hajs, czy jestem.
Ej, ekipa, chcecie zobaczyć mojego mini burgerka?
O.
Twojego mini bydlaka.
Tak, czekaj, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jeden, czekaj!
Co? Mini burgerek?
Dajesz.
Jezus!
Zajebisty mini burgerek.
pięć, okej, pięć, dziewięć, dziesięć, jedenaście,
No.
Na górze całą górę sprawdziliście?
dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedem, osiem, dziewięć, dwa, dwa, jeden, dwa, dwa, dwadzieścia dwa ma być.
Chyba ta. Już
A ile jest?
A ile jest?
posprzątaliśmy?
A jest ile? Zaraz właśnie przeliczam hajs.
Patrzcie, macie.
Ojej.
Ło.
Ale apetyczny, no.
O proszę, Mko Koszka, dziękuję ci za sześć miesięcy
Ale taki
Dobra.
Ładnie.
Raz,
subskrypcji.
O, jeszcze ten.
Tak.
dwa, trzy,
Shuriken.
Dziękuję.
Wcale to nie było z menu dla dzieci.
cztery, pięć, sześć,
Piąteczka.
Hmm.
Wcale ja zazwyczaj w restauracjach nie zamawiam menu dla dzieci, absolutnie nie.
siedem, osiem, dziewięć, dziesięć,
Nie.
No bo normalne porcje są dla mnie za duże.
jeden, dwa, trzy, cztery,
Ja nie dam rady zjeść normalnej porcji, ja muszę zawsze zamawiać menu dla dzieci.
Czy my już posprzątaliśmy tą mapę?
piętnaście,
Prawie. Jeszcze takie łuski leżą
Prawie.
szesnaście, siedem, osiem,
i tak dalej. Gdzie niegdzie. Szukaj shurikenów jeszcze.
Mam wrażenie, jakby to było brudne, ale nie jest chyba.
dziewięć, dwa, dwa, jeden, mamy hajs, mamy hajs cały.
Dobra, włóż go ładnie, włóż go ładnie w takim razie.
Bladii, ale jeszcze tutaj te kotki.
Po, po te... Poczekaj, bo się jeden hajs pod obok skrzynki schował.
O, widzę, widzę, schował się. No, bierzemy wszystko. Robię save'a.
Dobra, mamy wsio. Zrób save'a. E...
No dwadzieścia minut X D.
Chyba będzie.
No, dwadzieścia minut. Chyba wsio. Zawijamy się?
Powinno być. Jak coś, no to parę procent zabraknie.
Dobra, chodźcie, zawijamy się.
Dobra, próbujemy. Jak coś, to się wrócimy, no.
No, dawaj, zawijamy się. Wracaj do ofisa.
Czekamy.
I'm proud.
I, i...
O, mamy to!
O, zdobyło mi!
Ja Office tu
O yeah!
Nie ma jak to wymaksować grę na
jest!
Ta, to jest inny office.
sto procent w dwadzieścia minut.
sto procent osiągnięć w tej grze, widzowie moi drodzy.
A ja nie dostałem.
O bogowie!
Jak to nie dostałeś?
Czemu?
Ej, uwaga! Pierwsza gierka Bladiego i w sumie tutaj większości osób, która wymaksowana na fulla
Nie dostałeś?
No nie.
właśnie w tej ekipie, no. Nieźle.
No.
Ej, Frickson, musisz od nowa powtórzyć, bo niektórzy nie dostali osiągnięć.
Jak czemu nie dostali?
A teraz dostałem. No, to jakiś...
A, to jednak nieważne.
Ale zobacz shift taba i zobacz, czy dostałeś.
Nieźle.
Nie,
Jednak ktoś każdy
Udało się.
dostałem dwa osiągnięcia.
dostał.
Oh yeah!
O kurde.
O kurde!
Oczywiście.